Siemanko, oglądasz ten film tylko dlatego, że chciałbyś poprawić swoją rutynę i twoja gra wygląda jak to, czyli kurwa gówno. A wolałbyś, żeby wyglądała tak.
Tripping on back from the Lex, say something. Never tell a pack that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move.
Nice!
Nice.
Hej Zane, ale jak ja mam tak grać? Weź mi pokaż. Nie ma problemu, brachu, patrz to. Do swojej rutyny musisz dodać CyberShoke'a. Co to jest, zapytasz? Zane, halo, co to jest, mordo? Mordo, to jest najlepsze znalezisko przez proplayerów. Każdy ProPlayer to gra, taki s1mple na YouTubie i tak dalej. Wchodzisz sobie na CyberShoke'a, grasz D M-y i napierdalasz tak pół godziny, zaraz ci pokażę jak. No i co ci mam powiedzieć, wchodzisz na tego CyberShoke'a, sobie biegasz, napierdalasz, typowy D M, tylko po prostu działa to wszystko szybciej. Siedzisz sobie tak przez pół godziny, walisz sobie główki, coś tam sobie ćwiczysz, rączka będzie rozgrzana i wtedy możemy przejść do czegoś następnego. Może mi dobrze nie idzie, ja jestem dzisiaj po dziesięciu faceitach już i jestem lekko zmęczony, ale mam nadzieję, że wam będzie trochę lepiej szło i rzeczywiście zobaczycie takie postępy. Róbcie tak codziennie, w dzień w dzień przed graniem faceitów czy premierków sobie, czy co wy tam sobie gracie. No i po prostu musicie lecieć z koksem, a nie poddawać się. No i po prostu mam nadzieję, że będzie wam coraz lepiej szło. I w tym momencie przejdziemy sobie do mapki Reflex Aim. Prawdopodobnie wszystkie mapki będziecie mieli w opisie, wiadomo, i linki. No i co? Sobie siedzimy, strzelamy, rozgrzewamy rękę do końca, by lecieć tego Faceita, żeby rozwalić wszystkich. Siedźcie sobie tu przez piętnaście minut najlepiej. Miażdżymy sobie od bocików. Kurwa de. I co mogę wam powiedzieć? Kręcisz się jak helikopter normalnie, walisz te banie, tak jak wleci. I kurde, potem chodzi to na Faceicie jakoś. Ludzie się drą, bo jesteś mocny. Widać, że będzie przyszła kariera po prostu na I M-ie, tak? Będziemy grali jakiegoś majora kiedyś. Dostaniesz kontrakt normalnie, tylko trzeba grać, trzeba grać. Zaraz przejdziemy do następnej mapy. I to będzie przedostatnia mapa, która pomoże wam dążyć do tego, by być jeszcze lepszym graczem, by mieć dobrą rutynę. Więc siedzicie tu zawsze przez piętnaście minut po CyberShoke'u. No i przechodzimy sobie do mapy prefire'owej. Akurat w moim przypadku Mirage. Waszym zadaniem będzie sobie pobranie najlepiej wszystkich map w puli rankingowych na Faceit, czy tam na, na premierze, nieważne. Ważne na czym gracie i jakie mapy gracie. Najlepiej, żebyście sobie raz dziennie obrobili po dwie mapy, yy, wiadomo, inne. Sobie gracie jedną mapę do trzech razy, próbujecie zrobić jak najlepszą czasówkę. Idziecie sobie na inną mapę, na przykład z Miraża na, nie wiem, Nuka. Robicie sobie te prefire'y, robicie jak najlepsze czasówki. Robicie, próbujecie nie robić błędów, tak jak w moim przypadku. Wiadomo, reloadować trzeba, wszystko tak dalej. Zapamiętujcie sobie to i w grze musicie pamiętać o tym, żeby pikować sobie na spokojnie, kąt po kącie, zabijać przeciwnika.
I tak jak mówię, codziennie po dwie inne mapy, po trzy próby, jak macie czas, macie chęci, grajcie więcej, wiadomo, czym więcej, tym lepiej. Przed gierką. No i co? Na czym to polega? No biegacie, prefire'ujecie, czyli tam, gdzie jak najszybciej pikujecie w dane miejsce, kąt po kącie i zabijacie jak najszybciej oponenta, wiadomo. I co wam ma to pomóc? Na pewno granie trochę wolniej, trochę mądrzej, pikowanie sobie ładne, można wypracować jakieś tam, powiedzmy, powiedzmy jakieś tam sobie główki lepsze sobie walić. I też warto sobie to zagrać, bo można jeszcze bardziej dogrzać łapę. Jak zaczniecie grać Faceita, to normalnie będziecie on fire. Naprawdę wam mówię. Lecimy do następnego. Jeżeli nadal oglądasz ten film, chciałbym, znaczy czy chciałbym, to od ciebie zależy, ale prosiłbym cię, żebyś zostawił subskrypcję, zostawił lajka, wesparł, wesparł mnie w komentarzu, napisał coś miłego, może dał pomysł na kolejny odcinek, może coś byś chciał, może byś chciał zobaczyć moje ustawienia. Nie wiem, napisz. Spróbujemy to zrealizować, wesprzyj mnie, na pewno da mi to kopa, by zrobić następne filmy. Dziękuję. No i co, i mamy teraz fast warm-upa. Chodzimy tu, że sami już jesteśmy tak dogrzani, człowieku, że jesteśmy się palimy normalnie na tym fotelu. Nikt nie wie, co się dzieje. Lecimy tak szybko z tymi ludźmi. Może teraz nie trafiam, ale to nic. Lecimy dalej z tymi głowami. Na tym to polega. Szybko dogrzewamy się, chociaż te ostatnie pięć minutek trzeba temu poświęcić. I wtedy możecie lecieć Faceita na pełnej parze. I to by tak naprawdę było na wszystko z tej rutyny. Jakbyście sobie taką rutynę naprawdę zrobili, te wszystkie cybershołki, yy, pre-fire'y, fast warm-upy i tak dalej, to naprawdę może wam to pomóc. Tylko naprawdę róbcie to rzetelnie, codziennie przez najbliższe miesiące, bo naprawdę możecie zauważyć bardzo duże, jakby bardzo duży progres. I naprawdę wam tego życzę, żeby tak było. Żeby tak było właśnie, żebyście walili takie banie, żeby wszystko chodziło jak kocur, żeby elo na Faceicie się wbijało lub na premerze. No i co wam mogę powiedzieć? Dziękuję za oglądanie, życzę wam powodzenia na kolejce. No i elo, widzimy się do później.